Cześć, ja jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku Let's Play Lego Harry Potter lata 1-4, tak. Ostatnio chodziliśmy sobie, spędziliśmy cały odcinek na łażeniu po Hogwarcie, a dzisiaj najpewniej zrobimy misję i chyba wiem, jaka to będzie misja. Dla tych, którzy czytali książkę albo ewentualnie też oglądali film, wiedzą już, że teraz będzie Quidditch. Czyli latanie na miotle, rzucanie do siebie kaflami, odbijanie tłuczków, złapanie zniczów i te sprawy. <sighs> Tak. Dobrze. Zatem łaźmy. Co? Zatem chodźmy. Ale że naprawdę już trzeci odcinek i mamy 250 tysięcy. To jest za to, to i jeszcze jedna tam, ale jest już zamurowane, ale w każdym razie za te trzy coś chyba będzie jedna postać do zdobycia i o ile się nie mylę, będzie to pani Pins. Wiesz, nie, pani Pins była chyba gdzieś w innym miejscu. Cześć Fred, cześć George. Okej. Ogólnie tutaj musimy zrobić eliksir wigenowy, którego recepturę nauczyliśmy się w ostatnim odcinku. I mam nadzieję, że się nie mylę i że to rzeczywiście jest eliksir wigenowy. Wigenowy. Co dzisiaj jest? No, dzisiaj jest dopiero środa. Jezu, już myślałem, że piątek i myślę, po co ja nagrywam dzisiaj Harry'ego Pottera, skoro dopiero we wtorek będzie ten odcinek. To kurde! Dopiero teraz? Co? Serio? Fuck, to znaczy, że mogę... Dobra, nieważne. W każdym razie nieważne. To potrzebne. Ale właśnie, on ten kieł, takiego, ten kieł węża, czy co to jest, trzyma, jakby miał włożyć jakiś sztylet, tam, czy nieważne. W każdym razie ten kieł, jeszcze tylko kostka. Ogólnie wszystkie składniki są w tych krzaszorach, więc nie ma co szukać. I tak, każdy z tych, powiedzmy, trzech bohaterów, wiadomo, Ron, Hermiona i Harry, mają różne reakcje na wypicie eliksira. Harry'ego już widzieliśmy wczoraj, tak więc wyglądał trochę jak Papaj. A teraz sprawdźmy Rona. Jak ty, Ron, zareagujesz?
No, pompki. Z tym to kurde mógłbyś na YouTubie siedzieć i... Nieważne, nieważne. Już miałem coś walnąć, jakiś bezsensowny tekst, ale... Nieważne. Tak więc tak. Most. Ten piękny drewniany most, który sobie tutaj posiedzi przez następne 6,5 części. O tak. Tak więc tak, Harry, ty jako jedyny latasz zajebiście na miotle. On naprawdę świetnie lata na tym miotle. Tylko że to jest dziwne, zbagowane, powiedzmy, latanie na miotle. Także, rozumiem, za pomocą U wznosimy się do góry. Ale według mnie powinno być tak, że za pomocą na przykład J wznosimy się na dół. Ale tutaj nie. Tutaj, żeby się wznieść na dół, musimy nic nie klikać. To jest według mnie zdupione w lataniu na miotle w tej części. W następnej właśnie nie jest tak, że jak się przytrzyma J, to będziemy zjeżdżać powoli na dół. Tylko że w tej części tak jest. Niestety, ale no cóż, i tak za dużo z miotły w tej części nie będziemy korzystać. Tak więc to i tak jest obojętne. O, tu była postać do zdobycia, tylko że jej pewnie teraz, nie pamiętam, teraz już będziemy mogli ją zdobyć, czy nie bardzo? I czy na pewno tutaj była postać, czy złoty klocek? Chyba, nie, sorry, złoty czach. Złoty klocek będzie teraz, szkoda. Tutaj mamy chochliki kornwalijskie. I zaklęcie, którym będziemy mogli później je zabijać, którym jest rzecz jasna Immobilus. Immobilus? <laughs> Immobilus? Czy coś w tym stylu, który użyła Hermiona w drugiej części, rzecz jasna, wtedy kiedy była nauka o chochlikach kornwalijskich i to rzeczywiście będziemy mieli do nauczenia dopiero w drugiej części. Tak. Tutaj za posprzątanie tych trzech cosiów, tych dziwnych skał, dostajemy właśnie złoty klocek. Może być. Złoty klocek właściwie w tej chwili, nawet w tej serii jest dla mnie cenniejszy niż postać. Ty. Cały czas pierwsza część, a już mamy prawie 25 złotych klocków. Może rzeczywiście się udać zebrać tego tyle. Może. Wiecie, zrobiłem sobie wyzwanie, żeby zebrać na wizji 100 złotych klocków. Auć. Dobra. Tutaj, no cóż, ten las jest mało bezpieczny ze względu na roślinki, które zawsze wychodzą, kiedy do niego podchodzimy. Ogólnie to jest chatka Hagrida, za wiele tu jeszcze nie możemy zrobić. Ogólnie mam pełno pomysłów na odcinki bonusowe w tej no, grze. Ogólnie tu jest właśnie jedna ukryta misja bonusowa. Tu. Na razie jeszcze nie mam tego odblokowanego, bo jeszcze nawet fabularnie do tego momentu nie doszliśmy. Ale w każdym razie tam będzie misja z Norbertem. Ale no rzecz jasna, jeszcze takiej akcji nie było w Harrym Potterze, więc jeszcze tego nie odblokowaliśmy sobie. Ale ogółem to jest misja bonusowa z Norbertem, którą sobie ogramy dopiero po skończeniu gry, ponieważ tak mówię.
Dobra, chodźmy na stadion, chociaż chwileczkę. Chociaż nie. Spróbuję znaleźć wszystkie tutaj marchewki, jakie są do zdobycia tutaj. Bo tak. To jest kolejna. Tu jest jakaś dynia czy coś. Ale to też można wyjąć. <laughs> Fajne. Jeszcze takie, o jest. Jeszcze jedna marcheweczka i pewnie za to dostaniemy, strzelam, że postać. Tutaj przy okazji jest uczynienie niebezpieczeństwie. Ja, w tym odcinku już zdobędziemy 100. Z tych klocków. Bo już mamy kolejny. Właśnie za uczynienie niebezpieczeństwie nie pokazuje się, że zdobyliśmy do tego klocka, ale rzeczywiście zdobywamy, ponieważ mamy 24 w tej chwili. Nie wiem, po co zebrałem tą wisienkę. To jest składnik do jednego eliksiru, którego jeszcze nie mamy odblokowanego. I chyba znalazłem ostatnią marcheweczkę. Jest. I co dostajemy? O, chyba wiem. A nie, tutaj jest postać. O, Percy! Ha! Świetnie. Jak dla mnie spoko. Dosyć unikatowa postać, że tak powiem. Jeden z Weasleyów. I Weasleyów bardzo chętnie będę zdobywać w tej serii. I bardzo chętnie będę też chyba wygrywać Harry'ego na 100%, ale to być może na live'ach daleko łohoho, jeszcze planuję je dopiero, ale być może będę robić live'y z wygrywania na 100% Harry'ego Pottera, w sensie, że Hogwart i misję. O, tutaj mamy dwie postacie do zdobycia. Chwileczka. Tu są rzecz jasna nasza drużyna. Czyli, obym się nie pomylił, tutaj mamy Olivera Wooda, Freda i George'a Weasleya. Kurde. Kurde, jedna z nich to jest ta cała Alicja Spinnet czy coś takiego. To jest chyba ta. Tak strzelam. A te dwie murzynki, kurde, nie pamiętam, ale wiem, że jedna z tych murzynek była... Murzynek. Jedna z nich była kapitanem drużyny chyba, z tego co pamiętam, w piątej części. Chociaż mogę się mylić. W piątej części? Ta, chyba ta. Aha. Zastąpiła Olivera. Olivera, tak. Ale w każdym razie tak. Ale zapomniałem całkowicie imienia. Pewnie w komentarzu zaraz się ktoś jakiś fan odezwie i mnie poprawi. Ale tak. Jeśli nie mylę, jedna z tych murzynek była kapitanem drużyny w jednej części. Tak. Tutaj mamy do zdobycia jedną... O! Padma Patil? To jest Padma... Padma Patil była w tym? W drużynie Gryffindoru? Nie wierzę, żeby to była Padma Patil. Poważnie? Nie. To nie. Poważnie? Że Padma Patil?
Ale serio? Nie kojarzę czegoś takiego. Dobra, w każdym razie tutaj mamy jeszcze ostatni frag Gryffindoru i mamy kolejną postać. Katie Bell, Boże, no tak, jak mogłem o niej zapomnieć. Katie Bell, tak. To jest racja. Ta tutaj. To jedna z tych dwóch maszynek musi być tą całą Alicją. O ile się nie mylę, bo pamiętam, że ktoś taki był, tylko że no cóż, dawno czytałem te późniejsze części. Ale tak, tutaj mamy chyba kolejną postać do zdobycia, z tego co pamiętam, po wsadzeniu tych wszystkich popcornów do, nie wiem, maszynki. I proszę bardzo, teraz nagle się wszystko łohoho zacznie rozlatywać. I zaraz dostaniemy postać. Tutaj mamy też sporo pieniążków do zdobycia, bo się będzie tak rozsypywać, rozsypywać. Jak sobie wszyscy pójdą, to... Okej. I tam mamy kogo? Chłopca z Ravenclaw. Zawsze się tam przyda. No tak więc tak. Trzy postacie i jeden złoty klocek jak na razie. Jak dla mnie spoczko. Spoczko. Co? To jest jakiś taki mini parkour, dokąd nigdzie nie prowadzący. Ale tak. Do góry Hermiona, dziękuję. Teraz tędy, tędy, tędy. Kuleczka. Tutaj będzie chyba złoty klocek do zdobycia kolejny. Łohoho, ile tego w tym miejscu jest. Tam jest widzę uczniów gry tego, w niebezpieczeństwie. Musimy tutaj chyba wsadzić dwie kuleczki. O nie, jedna wystarczy. Dziwnie jakoś tak zapamiętałem. Tak więc już będziemy mieli najwyraźniej 25 złotych klocków. A tam jest jeszcze uczeń w niebezpieczeństwie do uratowania. Zdecydowanie wyrobimy się ze 100... Chociaż nie. Nie mam pojęcia, zobaczy się. Tutaj będziemy mieli fajną muzyczkę. Dobrze. A tutaj dziwny sposób na uratowanie ucznia w niebezpieczeństwie. Spójrzcie na to. Rozstawiamy sobie trampolinę. Albo pergamin. Dobra. I spójrzcie. Uczeń się odbija. Jest wyżej niż był. Spójrzcie. Jest wyżej dzięki temu odbiciu niż był i spadł sobie jest bezpiecznie. Zaraz po prostu hop. To zrobił coś takiego. Skoczył na trampolinę, odbił się, był jeszcze wyżej i pup. Spadł. I przeżył. Tak więc dziwny gościu. Tak więc tak. To jeszcze nic nie możemy zrobić. To chyba idziemy już na boisko, czyż nie? No, nie mam już nic do roboty. Tutaj jest coś, czego jeszcze nie będziemy mogli ruszyć. Nieważne. I chodźmy za Oliverem. Czekajcie, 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 czekajcie. Bo coś mi tu nie pasuje. Coś mi tu nie pasuje.
Chwileczkę. Dlaczego mi się wydaje? Dlaczego mi się wydaje? Ale chwileczkę, moment. Okej, jestem. Dobra, Oliver Wood, prowadź. Uff, ale niestety to się naprawdę zawiodłem, kiedy grałem za pierwszym razem. Myślałem, że będzie latanie na miotle, zdobywanie punktów i tak dalej, ale niestety to tak nie wygląda. Ty. No i się zaczyna. No i trzeba sobie, trzeba co zrobić? Trzeba tak samo jak to było w filmie. Chociaż w książce, mimo że czytałem niedawno, to kurde już zapomniałem całkowicie. Trzeba podpalić spódniczkę Snape'a. Owszem. Dobrze. Kurde. To chciałem. Ogólnie tak, znajdźki jak najbardziej zawsze na propsie. Cześć Harry. Myślałem, że tam się właśnie... Nieważne. Tutaj właśnie jest jedna z zdobycie. Najpewniej da się... Najpewniej to są te właśnie herby, tak samo jak to było zwykle w misjach. I tu jest jeden herb do zdobycia, który się zdobywa za pomocą no, zbierania tych całych flag. O, świetnie. To będzie najprzyjemniejszy jazd miotłą w moim życiu. Dobra, udało się jakoś. Dobra, ogółem teraz możemy iść dalej. O, jest kolejny ten. Nie wiem, czy tam coś ominąłem, ale wydaje mi się, że chyba nie ominąłem żadnej flagi. Dalej. Gdzie jest Ron? Ron! Gdzieś ty wlazł? Aha, to jesteś na miotle. Brawo, geniuszu. Tędy.
O, Ravenclaw, ja go muszę zdobyć. Muszę go zdobyć. Muszę. Kropka. Okej. Tak. Tak. I tak. Prościzna. Ale no cóż, to jest gra dla dzieci, tak więc wiadomo. Hermiona. O, zapomniałem, Hermiona jeszcze nic nie ma. Ale niedługo będzie miała, niedługo jeszcze trochę to trzeba zaczekać, ale niedługo Hermiona będzie miała krzywołapka. Słodziaśnego krzywołapka. Dobra, to ogółem nic nie ma, nigdy nie ma. Właśnie nie wiem, po co są takie dziwne barierki z czerwonym stopem, jak nawet nie da się tam wejść. Bu. A ta to zeskoczyła, a tamten debil to nie chciał zeskoczyć z tych kilometrów. Przecież jesteście z Lego, przeżyjecie upadek. Wy to byście przeżyli upadek z największej góry na świecie. Dobra. Tak więc tak, pierwsze co zrobimy to zdobycie Ravenclaw. Tak, mam nadzieję, że takie coś wystarczy. Okej. Mam nadzieję, że w ogóle tutaj skoczę. O kurde, chyba nie. Ha! Dobra, to trochę inaczej. To spróbuję przyczepić... A. I, tu. To ciężkie. Dobra, to trzeba trochę tam odpiąć. Teraz? Czy znowu nadal za ciężkie? O, i już jakoś się tam trzyma. Dobra, tutaj też lepiej odczepić. Dobra. I wszystko po kolei od nowa. Tak. Tak. I no, niech będzie. <laughs> Powiedzmy. Chociaż nie wiem, czy to skoczę teraz. No, dajesz. Dobrze. Mamy Ravenclaw, to teraz możemy już spokojnie wczepić sobie tak, jak jest na instrukcji. Zaczynając od żółtego. Tak więc tak. Mogę jednocześnie też po prostu ułożyć jakkolwiek i później się potem wspiąć, chociaż nie widzę powodu, żeby tak robić. Teraz, w tej chwili. Tak. I tak. Dobrze. Przy okazji właśnie dostaliśmy za dobre ułożenie kilka tam monet, które są nic nie warte w takiej chwili, ale zawsze coś, zawsze jakaś tam nagroda. O, i mamy znowu sekwencję do powtórzenia. Ta fajna minigierka. Tak więc dobra. Tak, tak, tak i tak. Pop, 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 pop. Gotowe.
Świetnie, dobra siekiera. Tam jeszcze się dostać nie możemy, ale tam jak widać jest uczynienie niebezpieczeństwie do uratowania. Kurde, nie, chyba zapominałem zbierać te. Ale won. Flagi. Dobra. I są tu jeszcze dwie. Kurde, jest jedna. Okej, trudno. To sobie od razu połóżmy. Nie tu. Nie. O, tu. I to tu. A właśnie, jest tutaj sposób na zdobycie postaci. Czyli wziąć parszywka i wleźć tutaj. Tutaj mamy Harry przebrany za dziewczynę. Harry jest przebrany za dziewczynę. Myślałem, że on zawsze był dziewczyną. Sorry. Te włosy mnie zmyliły. Kurde. O, tak się go pokonywało. Ślizgon jebany. Przepraszam. Głupi. <laughs> Tak, dziękuję ci. Dobrze, do góry. I powiedzcie, że tam jak jakimś cudem wskoczę. O, wskoczyłem bez problemu nawet. Powiedzcie, że tutaj jest ostatnia flaga. Powiedzcie, że tu jest ostatnia flaga. Gdzie flaga? Huh? O, jest. Pięknie. Było warto nawet. Ale mi na tym aż tak bardzo nie zależy jak na fladze. Chcę flagę. Tam na pewno nie ma. Chyba wiem, gdzie jest. To na samym początku misji. Jak tak, to mi się nie chce wracać. Trudno. Trudno. Dupa. Chociaż chwila. Chwila. O kurde, już spadłem. Ech, to nic. No nic. Dobra, wracamy. Wracamy w sensie, że pod koniec misji. To jest tak naprawdę, jeśli się nie będzie zbierał znajdziek, to jest naprawdę bardzo krótka misja. Ale ja nie jestem taki. Tak więc tak, do góry. I już jesteśmy naprawdę bardzo bliziutko końca. Co my mamy tutaj? To, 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 to. Gotowe. I jaka nagroda? Półeczki. Dobra, powiedzmy. To jest sposób na przejście do góry. Tak więc nic trudnego. A tak naprawdę widziałem osoby, które miały ogromne trudności z tym miejscem, bo nie wiedziały, co zrobić. Jezus Maria, po prostu. Harry'ego się tak trudno oglądało tych, którzy w niego nie grali. Nie chcielibyście oglądać to u mnie, gdybym to nagrywał na ślepo. Oj, nie chcielibyście. Chociaż nie, no ja mam jeszcze taki umysł Lego, więc... Tak więc wiem, jak tutaj wyglądają zagadki, więc o czym pomyśleli twórcy i tak dalej. Kiedy grałem za pierwszym razem, nie wiem, czy była zagadka, w której miałem jakiekolwiek tutaj trudności. Więc no cóż.
Tutaj trzeba zrobić tak i teraz musimy się szybko wrzucić tutaj, żeby zebrać to. Nie wiem, czy to się rozwalić, te pudełka. Chyba nie. Właśnie nie. I gdybyśmy tam już teraz szybko nie wleźli, to pewnie bylibyśmy mieli jakieś tam trudności w przesuwaniu tych pudeł. Wręcz nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. Ale tak, mamy prawdziwego czarodzieja i możemy zakończyć misję. Tak, w tym miejscu się kończy misja. Jaki byłby krótki odcinek, gdybym nie robił na 100% tego momentu. Znaczy nie robił na 100%, starał się zrobić jak najwięcej znajdziek. Ale gadam na scence, a niewiele ludzi to lubi. Tak więc tak. Pieprzony ślizgon. Paszą won. <laughs> I prawie. A może jednak? Jest. Można powiedzieć, że prawidłowo złapane. Tak więc tak, kolejna misja zakończona i przy okazji zdobyliśmy Harry'ego w jego naturalnej postaci i herby domu Ravenclaw. I tyle. <laughs> Ha, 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 ha. Czyli to, co lubię. Chwila, chwila, chwila. Ale mam sklerozę. W jakim momencie zdobyłem te... Aha, wtedy założenie tych klocków, dobra. Gdzie? Będzie 30? Na pewno nie będzie 30, na pewno nie będzie. O, 28. Powiedzmy. I dziurawy kocioł. I w tym momencie rzecz jasna sobie zakończymy. Tak więc standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam. Cześć.